In addition to the sounds,
Ceremonia wręczenia amerykańskich nagród muzycznych to nie tylko muzyka, lecz także olśniewające kreacje.
Far out.
In recent years,
W ostatnich latach koncerty z okazji wręczenia tych nagród były zdominowane przez wykonawców lubiących ruch i szalony rytm.
Okay, we're about to let you know the winner of the award for Soul R and B Album.
Przedstawimy kandydatów do nagrody w kategorii Ulubiony album muzyki soul i rhythm and blues.
In the meantime, I can tell you this.
Na razie mogę wam tylko powiedzieć, że kandydatami są kobieta, mężczyzna i grupa wspaniałych kobiet.
It's either going to be a man, a woman, or a group of fabulous females. Here are the possibilities.
Oto oni.
For favorite album Soul R and B. Unplugged, Mariah Carey. Funky Divas En Vogue. Dangerous, Michael Jackson.
And the winner is...
A nagrodę otrzymuje?
Funky Divas En Vogue!
En Vogue.
Dziękujemy Panu Bogu, że sprowadził nas dzisiaj na tę scenę. Dziękujemy też bardzo naszej publiczności. To dzięki Wam zdarzają się takie rzeczy. Dziękujemy bardzo.
God bless you.
Dziękujemy również naszym producentom i naszemu menadżerowi, Davidowi Lombardowi. Chcemy podziękować naszej wytwórni płytowej East West Records i wszystkim innym. Dziękujemy.
Sylvia Roan and everybody. <laughs>
Thank you also, Atlantic Records.
For pop rock favorite album, the nominees are
Kandydatami do nagrody w kategorii Ulubiony album muzyki pop rock są
Dangerous, Michael Jackson. Totally Crossed Out, Kris Kross. Achtung Baby, U two. And the winner is
Laureatem został
Dangerous, Michael Jackson.
Michael Jackson, jego album Dangerous.
Michael Jackson.
Thank you. <laughs> Um, I really wasn't expecting to win.
Naprawdę nie spodziewałem się, że otrzymamy tę nagrodę.
Thank you again, Teddy Riley, the public.
Jeszcze raz dziękuję bardzo mojej publiczności, którą kocham.
I love you very much. Thank you.